Witajcie, dzisiaj będę mówiła do Was zza kamery, więc mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzało. W dzisiejszym filmiku chciałabym podzielić się z Wami swoją aktualną organizacją kosmetyków i pędzli do makijażu. Zanim to jednak zrobię, muszę się Wam do czegoś przyznać. Zawsze marzyło mi się miejsce, w którym będę mogła podziwiać swoje kosmetyki. Kupiłam nawet toaletkę z Ikei i z tego co dobrze pamiętam, w ciągu półtora roku siedziałam przy niej może z pięć siedem razy. Na co dzień zazwyczaj sięgam po moje ulubione kosmetyki z podręcznej kosmetyczki. Co jakiś czas staram się zmieniać je z innymi kosmetykami, ale tak czy inaczej siedemdziesiąt pięć procent posiadanych przeze mnie podkładów, pomadek, cieni do powiek czy pędzli była nieużywana i tylko mieszkała w swoim królestwie. Być może kojarzycie z moich wcześniejszych filmików, że od około dwóch lat wdrażam niektóre elementy filozofii minimalizmu. Do przejrzenia swojej kolekcji kosmetyków do makijażu zabierałam się z dobre parę miesięcy. Operacja na całe szczęście zakończyła się sukcesem i muszę Wam powiedzieć z ręką na sercu, że była warta wszelkiego wyczynu. Zapraszam Was teraz do obejrzenia przyspieszonego procesu selekcji obecnej zawartości moich kosmetyków. Jak widzicie, w mojej toaletce panował mały chaos, więc po pierwsze zaczęłam od grupowania wszystkich kosmetyków. Bazy, kremy tonizujące, pudry i korektory umieściłam w jednym pojemniku, rozświetlacze, bronzery i róże w drugim. Wszystkie produkty do oczu, czyli cienie do powiek, kredki do oczu, tusze do rzęs, zalotki włożyłam do trzeciego pudełka, a produkty do ust, czyli balsamy, pomadki, błyszczyki do czwartego. Następnie z każdej kategorii wybrałam kosmetyki, po które sięgam najczęściej. Był to podkład MACa Face and Body, bronzer i rozświetlacz od Charlotte Tilbury, róż Tarte w kolorze Tipsy, baza pod cienie z Narsa, cień do powiek w sztyfcie w kolorze Bronze Moon, zalotka Shu Uemura oraz H and M, wodoodporny tusz do rzęs L'Oreala, błyszczyk z Clarinsa oraz pomadka syrop z MACa. Czyli tak jak widzicie, teoretycznie to mi wystarcza do zrobienia mojego codziennego makijażu. A co z resztą kosmetyków? Do kosza ich przecież nie wyrzucę, więc przeglądnęłam uważnie każdą kategorię kosmetyków i sprawdziłam ich datę ważności, czy żaden z produktów się nie dubluje, jak często był on używany, czy pasuje do mojego obecnego stylu malowania i na koniec zadałam sobie pytanie, czy kupiłabym go ponownie. Termin przydatności każdego produktu możecie sprawdzić na jego opakowaniu albo po prostu sprawdźcie jego konsystencję i zapach. Pudry i korektory zazwyczaj posiadają przydatność od sześciu do dwunastu miesięcy. Pomadki i błyszczyki do dwóch lat, tusze najlepiej zużyć w przeciągu sześciu miesięcy, róż i cień w kremie w ciągu roku, data ważności produktów w kamieniu, czyli pudry, róże, bronzery, wynosi zazwyczaj do dwóch lat. Kredka do oczu i ust do trzech, Eyeliner w płynie do sześciu miesięcy, cień do powiek nawet do trzech lat. Aż strach się przyznać, że niektóre z moich kosmetyków miały ponad sześć lat. No ale nieważne, wróćmy do meritum. Tak jak wspomniałam, yy, sprawdziłam także, które z kosmetyków są do siebie bardzo podobne. Z kosmetykami jest podobnie jak z naszą szafą. Musimy wyeliminować elementy, o których zapomnieliśmy albo po prostu nie pasują do naszych preferencji. Skoro nie użyłam danego kosmetyku przez ostatnie pół roku czy rok, to jest naprawdę bardzo małe prawdopodobieństwo, że sięgnę po niego ponownie. Co zrobiłam z kosmetykami, które odłożyłam? Po opublikowaniu tego filmiku będę mogła przeterminowane kosmetyki po prostu wyrzucić. Podaruję innym kosmetyki, które uważam, że sprawią im radość, a niektóre rzeczy, które uważam, że jeszcze są warte sprzedania, najprawdopodobniej sprzedam. Czy byłybyście ewentualnie zainteresowane taką malutką wyprzedażą? Po zakończeniu oczyszczania wszystkich kosmetyków włożyłam je do drewnianego pojemnika z Ikei, ponieważ chciałabym, aby toaletka, którą posiadałam do tej pory, poszła na sprzedaż. I tak oto wygląda moja aktualna organizacja kosmetyków do makijażu. Wyzwanie trochę bolało, ale i tak jestem przeszczęśliwa, że się go podjęłam. Dzięki temu zobaczyłam, ile pieniędzy poszło w błoto i mam nadzieję, że z czasem moja kolekcja stanie się jeszcze mniejsza. Bardzo polecam Wam przejrzenie swoich kosmetyków kolorowych. Będziecie bardzo mile zaskoczone, ile czasu oraz pieniędzy możecie zaoszczędzić. Zaczniecie zużywać to, co możecie i to, co macie, i dopiero po wykończeniu jakiegoś produktu kupicie nowy. Już wiecie, jak sytuacja wygląda u mnie, a jak to wygląda u Was? Nie krępujcie się, napiszcie mi o tym w komentarzach. Może właśnie dzięki temu zdecydujecie się na jakąś zmianę. Bardzo bym także prosiła osoby, które nie mają z tym problemu, aby podzieliły się swoimi sprawdzonymi sposobami na zachowanie zdrowego rozsądku w kosmetykach. I tym miłym akcentem dziękuję Wam za dzisiejszą uwagę i tym samym zapraszam Was na kolejny filmik, który będzie z mojego pobytu z Londynu. Trzymajcie się, pa pa!